Dnia Bartek wrócił ze szkoły wcześniej. Ich pani rozchorowała się, w związku z czym skończyli wcześniej zajęcia. W tym roku mama pozwoliła mu wracać do domu samodzielnie. Musiał tylko obiecać, że będzie uważał na drodze i nie będzie sprowadzał pod nieobecność rodziców kolegów i po przyjściu zajmie się czymś pożytecznym. Pierwsze dwa punkty łatwo było wykonać, gorzej było z trzecim. No bo ileż można układać zabawki, odkurzać lub odrabiać lekcje. Chłopiec właśnie skończył rozwiązywać zadania, spakował potrzebne na następny dzień rzeczy i znudzony usiadł przy biurku. Podparwszy brodę rękami, zastanawiał się, co ma teraz robić. Jego wzrok błądził bezmyślnie po poruszającej się lekko firance. Falowała w oknie, poruszana podmuchami wiatru. Jej ruchy na początku delikatne i nieznaczne stawały się coraz gwałtowniejsze. Nagle mocny podmuch wiatru wdarł się do pomieszczenia. Z trzaskiem zamknął okno, kończąc firankowy taniec. Po chwili niebo przecięła zygzakowata błyskawica, a wkrótce potem rozległ się donośny grzmot. Ratunku! Wrzasnął chłopiec i bez chwili zastanowienia rzucił się w kierunku łóżka. W ubraniu wskoczył pod kołdrę i przykrył się nią po sam czubek. Co ty wyprawiasz? Usłyszał po chwili znajomy głos. I tutaj jest ilustracja, jeżeli widać, jak to chłopiec się tam schował. Ktoś tu jest? Zapytał Bartek sam siebie. To niemożliwe. Mama w pracy, tata też, Zośka w przedszkolu, a brat wyjechał na studia. Więc? No, nie wygłupiaj się, wyłaź. Ten sam głos odezwał się ponownie. Mimo że brzmiał znajomo, Bartek nie mógł rozpoznać, do kogo należy. Leżał więc cicho w łóżku i ani myślał opuszczać swoją kryjówkę. To ja, Strach. Poznajesz mnie? Odezwał się ponownie głos. Bartek odetchnął z ulgą i lekko uchylił kołdrę. Obok łóżka zobaczył swojego kolegę. Uspokojony wyszedł ze swojego schronienia i usiadł na łóżku. Co ty tutaj robisz? Wyszeptał z obawą, spoglądając w kierunku okna. Jak to co? Przyszedłem uratować cię przed burzą. Padła żartobliwa odpowiedź. No nie musisz od razu się ze mnie śmiać. Bartek naburmuszył się i demonstracyjnie odwrócił plecami do kolegi. Jednak co chwila zerkał w stronę okna, sprawdzając, co dzieje się na zewnątrz. Nie obrażaj się, Strach wyciągnął rękę na zgodę i przeprosił kolegę. Nie chciałem cię urazić. Mam nadzieję, że wspólnie coś poradzimy na twoje lęki związane z tym zjawiskiem. Proszę. Dziękuję bardzo.